W tym zadaniu mamy do rozwiązania nierówność z wartością bezwzględną. Tą nierównością jest x odjąć 8 wartości bezwzględnej i całe to wyrażenie jest większe od zera. I teraz rozważmy sobie dwa przypadki. Pierwszy przypadek, kiedy x odjąć 8 będzie większe od zera. Rozwiązujemy taką nierówność jak każdą inną nierówność, jaką znamy nierówność liniową, czyli po prostu ósemkę minus ósemkę przenosimy na prawą stronę nierówności, pamiętając o zmianie znaku, i otrzymujemy tutaj x większe od 8. Rysujemy tutaj teraz wykres. Na wykresie zaznaczamy 8, zaznaczamy, że ósemka nie wchodzi w skład rozwiązania. Zaznaczamy te wartości, które wchodzą i tutaj wiemy, że ta konkretna nierówność jest spełniona przez wszystkie liczby, które są większe od 8. Rozważmy teraz drugi przypadek. X odjąć 8 musi być mniejsze od 0, zatem x musi być mniejsze od 8. Znowu tutaj rysujemy wykres tej nierówności. Zaznaczamy 8, zaznaczamy, że 8 nie wchodzi w skład rozwiązania. Natomiast w skład rozwiązania tej konkretnej nierówności wchodzą wszystkie liczby, które leżą na osi liczbowej na lewo od ósemki. I tutaj znowu wspólnym rozwiązaniem obu tych nierówności będzie następujący wykres. Nanosimy na oś ósemkę, zaznaczamy, że ona nie wchodzi w skład rozwiązania. Ani w pierwszej nierówności, ani w drugiej nierówności ósemka nie wchodziła w skład. Nanosimy teraz jedno rozwiązanie, czyli w tym przypadku to drugie. Nanosimy drugie rozwiązanie, czyli w tym przypadku pierwszą nierówność, którą sobie rozwiązaliśmy. I w tym przypadku widzimy, że rozwiązaniem są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem liczby 8. Możemy tutaj sobie dokonać sprawdzenia w tym przypadku. Najpierw sobie dokonajmy sprawdzenia dla x równego 8. I teraz popatrzmy, jeżeli ja pod x w tym wyrażeniu podstawię 8, to otrzymuję 8 odjąć 8 wartości bezwzględnej i całe to wyrażenie musi być większe od zera. 8 odjąć 8 to jest 0, wartości bezwzględnej musi być większa od zera, więc wartość bezwzględna z zera to jest 0. Tutaj otrzymujemy taką nierówność, że 0 jest większe od zera. Oczywiście ta nierówność nie jest prawdziwa. I mamy dowód, że ósemka nie może spełniać nierówności zadania. Natomiast wykonajmy sobie teraz sprawdzenie na przykład dla którejś z liczb O tutaj z tego pierwszego przedziału, czyli powiedzmy 10. I otrzymujemy wartości bezwzględnej 10 odjąć 8 i całe to wyrażenie ma być większe od 0. 10 odjąć 8 to jest 2, więc wartości bezwzględnej otrzymujemy dwójkę i dwójka, wartość bezwzględna z dwójki musi być większa od 0. Wartość bezwzględna z 2 to jest 2, więc 2 jest większe od 0. Nierówność ta jest spełniona, więc widzimy, że liczba 10 na pewno spełnia nierówność zadania. Sprawdźmy sobie jeszcze dla jednej z liczb, na przykład tutaj z tego zbioru drugiego i tutaj powiedzmy podstawmy dwójkę. No to otrzymujemy 2 odjąć 8 musi być większe od 0. 2 odjąć 8 to jest minus 6, dlatego otrzymujemy wartości bezwzględnej minus 6. Natomiast minus 6, wartość bezwzględna z minus 6 to jest 6. Jeżeli tutaj zapiszemy to w ten sposób, no to jak widzisz, spokojnie otrzymujemy prawdziwą nierówność. I znowu mamy tutaj potwierdzenie, że otrzymaliśmy dobry rezultat.